Здесь так красиво, я перестаю дышать, yeah. Звуки на минимум, чтобы не мешать. Эти облака, фиолетовая.
Witam Was, moi drodzy, w, w drugim odcinku z A S G. Dzisiaj zrecenzujemy najbardziej popularną replikę, czyli Colta tysiąc dziewięćset jedenaście. Zapraszam do oglądania. Pamiętacie, jak chyba ostatnio robiłem e, odcinek z A S G? Była to zabawka, która była nawet lepsza od elektryków, które kosztują trzysta czterysta złotych. A dzisiaj to będzie, e, tu jest, e, to akurat jest pierwsza moja replika, ponieważ to jest firma M A T. E, te repliki są produkowane już od dosyć dawna. E, jesteśmy na mojej strzelnicy, jaką sobie tu urządziłem. Sami widzieliście i oczywiście mam mundur nowy do A S G, który chyba teraz będę występował, czyli W Z-kę. E, co chciałem powiedzieć? Na pewno pistolet kosztował siedemdziesiąt złotych i ten, tą replikę można kupić już w większości sklepach internetowych oraz na Allegro. E, I to jest replika już prawdziwa, jest z metalu, gearbox metalowy i oczywiście jest całość sto procent metalu, niestety made in China. Prędkość to jest od, już mówię, stu pięćdziesięciu do dwustu dziesięciu F P S-ów. I oczywiście mamy tutaj dołączony tłumik, który troszeczkę wygłusza strzał, ale nie do końca. No zaraz sobie to rozpakujemy. A tak wygląda w środku replika. Mamy oczywiście, e, uwaga, tam nie, nie strzelać do ludzi, do zwierząt. Oczywiście mamy cel. Tak wygląda nasz pistolet od środka. Proszę zobaczyć. Mamy, no tu mi wyjdzie spadła puszka. Mamy oczywiście kulki, ale ich lepiej nie będę używał, bo szkoda mi repliki. Użyjmy kulek Rocketsów zero dwa, które są o wiele bezpieczniejsze niż nasze tradycyjne tej kuleczki, które dostajemy gratis. Replika tak wygląda. Jest dosyć ciężka, waży prawie kilogram. I jak na boczniak za siedemdziesiąt złotych naprawdę jest dobry, bo to jest sprężynówka. Dobra. Teraz to to kładę i sobie zobaczymy, jak to jest wykonane. Tak to jest wykonane. Mamy, to jest tylko z plastiku. No i tak, tylko to jest z plastiku. Mamy oczywiście taki fajny takie karbowanie, że ten pistolet nam nie wyślizgnie się, na przykład jeśli mamy mokre albo spocone ręce. Mamy też oczywiście kurek, który można robić tak. Jak na, jak na replikę bazarkową to jest nawet spoko, bo nagrywa się. E, bo to naprawdę na bazarku można kupić, ale już ta replika pojawia się w większości sklepach. Od razu mówię. Mamy oczywiście mechanizm blokowania spustu, a tego nie ma, nie, nie ma we wszystkich zabawkach. I oczywiście można oddać strzał na sucho, który tłumik, który jest w zestawie, oczywiście go wygłusza. Dobra. Załadujmy sobie za magazynek i sobie trochę postrzelamy.
Kulki z zero dwa są najbezpieczniejsze w tym razie. Dobra. Na opakowaniu pisało, że plus osiemnaście, ale mi sprzedali, a ja mam plus piętnaście, więc nic wam spokojnie sprzedadzą. Więc jak na boczniaka. Zaraz sobie zobaczymy, jak to bije. Już trochę dosyć dawno kupiłem, ale nie miałem okazji zawsze zrecenzować. No teraz mamy tę okazję, dobra. Napełnimy magazynek. O, coś mi się nie zmieści. Do pełna. Zwalniamy sprężynę. Jest około raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. dziewięć kulek wchodzi do tego pistoletu. Więc to jest moja pierwsza replika, taka już prawdziwa. Ona jest, bardzo ładnie się świeci, jest podobna do polskiego Wisa. To jeszcze o tym powiemy. Co jeszcze powiem? Kurek jest, jak zrobimy tak, pistolet nie strzeli. Jest oczywiście blokada spustu. O tutaj. O. Nawet nie można teraz naciągnąć. No to co, rozpoczynamy test strzelecki, tylko sobie okularki założę, żebym... Okularki oczywiście do A S G. O. No i co, zaczynamy sobie, postrzelamy trochę sobie. Spróbuję strzelić w butelkę. Z odległości pięciu metrów trafia. Drugi strzał. Nie trafiony. Drugi strzał trafiony. Nie trafiony i też nie trafiony. Dobra. Jak sami widzicie, broń jest, troszeczkę ma, według mnie nie jest celownik dobrze zrobiony, ponieważ nie jest celny. Ale wiecie, to jest replika. To jest replika dla początkujących, tak jak było napisane. Więc wiecie, poczekajcie chwilę. Już jestem. Teraz sobie strzelimy do puszki po racji żywnościowej. Dobra. Ładujemy gnata. E, amunicję jeszcze wykorzystamy, bo tu sobie do kieszeni trochę nasypałem, bo mi zostało kuleczek. E, jeśli troszeczkę epidemia się zmniejszy, to będę miał cymkę zero dwadzieścia osiem do recenzji od widza. Więc będzie dobrze.
Dobra, ładujemy do magazynku. O, znowu spadło. Ale wiecie co? Chyba nie będę tego ustawiał, albo sobie... Albo wam pokażę może. Czekajcie chwilkę, bo te kulki wszystkie wystrzelam, żebym już nie miał w kieszeni żadnej. Dobra. Oczywiście zalecam jeszcze kulki Specna Arms. Są naprawdę dobre. Dobra. Nie zalecam tych korzystania z tych, co mamy gratisowe, bo one mogą uszkodzić replikę, tak jak mi kiedyś, że mi utkwiło w lufie i mi cały gearbox zniszczyło od środka. Dobra. Broń gotowa. Oczywiście okularki, żeby nie było, że złych nawyków uczę. Dobra. Czekajcie. Dobra. Wiecie co? Strzelimy sobie tym razem do tamtego, do tej butelki jeszcze raz. Albo do tej puszki. Nie, nie trafiłem. Ale broń ma duży zasięg. Strzelę tam. Nie wiem. Zobaczymy, gdzie to leci, jak daleko. Doleciało aż do drzewa. I to ma zasięg chyba ze, nie wiem, sto metrów na pewno nie, ale tam do drzewa jest jakieś około siedemdziesiąt metrów. No więc działa, dobra. O. Chyba przestrzeliłem butelkę, bo nabój się nie odbił. Jeszcze jedna kuleczka. No i to wszystko. Jeśli chodzi o pistolet, to spoko. O, jeszcze wam pokażę może tłumik, jak troszeczkę wycisza. Yy, tu nie będziemy naboi, naboi kładli. Tłumik wycisza repliczkę, replikę na pewno. To nie zaprzeczę. Ponieważ teraz strzał jest taki bardziej donośniejszy, a z tłumikiem jest taki bardziej... Zobaczcie. Jest troszeczkę wyciszony. Chyba nawet słychać. Albo mi się zdaje. Troszeczkę jakby ten głos... No tak. Troszeczkę tłumik e, zmniejsza głośność, ale on jest głównie do, jako dekoracja, to chyba tylko taką rolę pełni. Jeśli chodzi o pistolet. Dla początkujących polecam, bo za siedemdziesiąt złotych mamy wszystko z metalu, full metal. I to się nie zniszczy, jak wam upadnie. E, niedługo zrobimy bitwę A S G z Damianem, bo on ma Walthera P P osiemdziesiąt osiem, też pistolet A S G. E, I też oczywiście go zrecenzujemy, a więc zostawcie suba, łapkę w górę i napiszcie, czy chcecie więcej odcinków z pistoletów z A S G. A więc ja kończę, bo już muszę się zbierać do domu. Niedługo kolejne odcinki z World of Tanks i historycznych rzeczy, a więc do zobaczenia.